Witam wszystkie lwy na czytaniu tygodniowym od czwartego do dziesiątego kwietnia. I tak jak zawsze miłość, relacje, praca, finanse, najważniejsze wydarzenie tego tygodnia i karty rady. Przepraszam Was bardzo za spóźnienie, ale niestety ostatnio musiałam dłużej w pracy zostać. No dobrze. Miłość. Miłość dla lwa. Praca. Najważniejsze wydarzenie tego tygodnia i karty rady. Tło czytania. Paź buław. Paź buław to energia nawoływania. To bardzo często jest, mi pokazuje komunikację, jakaś taka energia zbierania, nawoływania do czegoś, ale w takim, no i właśnie tak te czytania będą wyglądać. Jestem zmęczona, sorry. To jest świeża energia i obrazując, widzę człowieka, który stoi na wzgórzu i krzyczy. I to sobie dopasujcie. Dobrze, co w miłości? Mhm. W miłości osoba yy, bardzo lojalna, ale powolna. Tutaj widzę yy, kogoś, kto składa jakieś propozycje, yy, ewentualnie wyznania miłosne, tutaj yy, czuję. I tu jest jakby takie dopinanie czegoś na ostatni guzik, ale to, to, to jest relacja z kimś, kto jest bardzo ostrożny, powolny, dokładny. Tutaj nie ma fajerwerków, ale jest duża stabilność i taka lojalność. To powiemy sobie to jeszcze później. W tym tygodniu w miłości taka energia. Dobrze. W pracy. W pracy pokazuje mi się energia jakby, jakby lwy były już znużone i takie trochę rozczarowane.
emocjami w pracy, bo tutaj jakby coś się kończyło, a lew chciałby już ruszyć w nowym kierunku. To dla jednych, dla innych może być tak, że jesteście zmęczeni ciągłym przemieszczaniem się czy podróżowaniem. Może też tak być. Dobra. Najważniejsze wydarzenie tego tygodnia. Tutaj pokazuje mi się y, osoba, która broni się y, przed jakimś nowym, nowym działaniem. Y, tutaj pokazują mi się lęki. Lęki przed, y, y, przed takim zdecydowanym działaniem. Ale to nowy kierunek kogoś przeraża. Może to dotyczyć Was, a może to dotyczyć Waszego otoczenia i to może być najważniejsze w tym tygodniu dla Was, istotne. Jaka rada dla lwów? Kieruj się własnymi zasadami moralnymi. Bądź w zgodzie ze sobą, ze swoimi przekonaniami. To jest ważne w tym tygodniu. Dopowiemy sobie, co w miłości. Karty jeszcze nam powiedzą. Tutaj y, może, może być też tak, że y, jesteście obserwowani przez jakąś kobietę. Kobietę, y, może to być starsza kobieta, ewentualnie teściowa, ale nie musi być. To może być po prostu kobieta, o której nie wiecie, że, że istnieje. Y, bo to często pokazuje mi kogoś w ukryciu. Hmm. I tutaj może być jeszcze w miłości osoba spod znaku panny. Nie wiem, dlaczego akurat teraz tak tutaj czuję energię panny. I przez taką osobę możecie być szpiegowani wręcz, obserwowani. To dla jednych. Dla innych starsza kobieta. Obserwacja starszej kobiety. Dobra. Praca.
No tak, tutaj w pracy jakby y, potwierdza się to, że jesteście już znużeni jakby brakiem y, podjętych decyzji, y, by ruszyć w jakimś nowym kierunku i czujecie się tutaj jakby oszukani w jakiś sposób. Jakby ktoś tutaj poprzez oddziaływanie na jakieś silne emocje yy, oszukał Was w jakiś sposób. Może to się dopiero wydarzyć, może, może to być coś z przeszłości też. Yy, co ja tu jeszcze widzę? Tak jak mówiłam o tych podróżach, to, yy, to może być tutaj jakby już yy, takie znużenie oczekiwaniem na podjęcie decyzji o podróży. O tak. Ale bądźcie ostrożni, yy, bo macie kartę złodzieja w pracy na ten tydzień, więc zalecana jest ostrożność, yy, nie ufajcie ludziom. Lepiej dwa razy się zastanowić. Dobra, i co tutaj? To najważniejsze wydarzenie tego tygodnia. Tu mówiłam o, o lęku, o takiej y, postawie obronnej przed nowym działaniem. I tutaj pokazuje mi się y, jakby mężczyzna w waszej energii, bo król buław to może być lew, y, strzelec albo baran, ale to nie musi być. To jest po prostu mężczyzna taki w działaniu. Czuję tutaj, że tu chodzi właśnie o tą osobę, że jakby najważniejszym wydarzeniem tego tygodnia będzie opór czy obrona przed taką osobą, która prze w jakimś nowym kierunku. Hmm. Tu jest jakby... Ale dużo jest tutaj lęku z waszej strony. Nie, nie, niekoniecznie bym powiedziała, że tutaj ten lęk jest uzasadniony, bo tutaj jest jakby... Cel jest już obrany, to jest, to dotyczy, dotyczy czegoś, co już jest w trakcie i być może macie do czegoś dołączyć i tutaj pokazuje się taka, tak, taki lęk i obawy. No dobrze. Zobaczmy, jakie przesłanie mają dla Was aniołowie.
No, co ja zrobiłam z okularami? O. Dobra. Aniołowie, lew. Cierpliwość. O, dobra. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcić rzeczy dobre dla wielkich. Życzę Wam wszystkiego dobrego, drogie lwy. Przepraszam za to spóźnienie. Mam nadzieję, że do następnego czytania. Dziękuję.